Co, co to się stanęło?
Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku Kampania Zła, lecimy, tym razem bitwa o Osgiliath, zapraszam. Mamy cutscenkę, przygotowane oddziały Mordoru, Gondoru. Będzie bitwa, z tego co pamiętam, chyba na tych mostach. Musieli zająć przynajmniej jeden most, żeby się przeprawić, zniszczyć bazę, która znajduje się za mostem. Albo nawet trzy bazy, zobaczymy. No i jedziemy. Mamy trzy, dwa obozy tutaj.
Another man camp has been spotted. Destroy it quickly!
W ten sposób zagrać, żeby jak najszybciej zdobyć te obozy. No nie, nie moje ta, nie moje katapulty, no nie. Jeden oddział jest w stanie tutaj robić mi taką trzodę z katapultami. No ludzie kochani, nie.
Slay them all! We're almost finished. Load it up! We'll destroy the place!
Okej, tutaj nami dalej.
Destroy the place! It's an attack!
Tracę, ależ tracę niepotrzebnie moje.
Down with them!
Ajaj.
This camp is ours. We feast on man flesh today.
Pytanie, czy oni będą przysyłać mi przeciwników również zza rzeki, czy tylko jakby ograniczą się do tej bazy. Jakby kwestia... Jedziemy, jedziemy. Musimy tutaj zniszczyć jak najszybciej obóz, zabezpieczyć się. Coś jakieś siły mam dodatkowe? To jest orków. Tak jest.
Orcs have arrived from Minas Morgul.
Kolejne katapulty z Minas Morgul. To mi się bardzo przyda. Serdecznie dziękuję Sauronowi.
Let us see
O, piękne. To, co uwielbiam, porządek.
Give it to 'em! There it goes! That's it. Take it out. Get it moving. You're too slow. You watching this? Come on, bring 'em down. Be ready! Drive them into the ground. You watching this?
Mamy tutaj nasze katapulty, reszta katapult tutaj.
Take it out.
The enemy! Load up another one. Bring him down. There it goes. We'll destroy the place.
Nie, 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 nie.
Come on now. See anything out there?
Parcia.
See anything out there? None shall be spared! Load it up. Are you pushing? Take it out. Stay alone.
Dalej wie.
Come on, load up another one. Expanded the great. You see that?
To nie wygląda to źle, na razie nawet nieźle bym powiedział. Ten budynek, gdzie produkują łuczników i tak naprawdę zniszczyliśmy. No i pytanie, czy OSGILIATH będzie coś tutaj kontr-, kontratakował? One, one ten obóz. Budujemy własny. Trzeba coś zrobić w ofensywie. Ruszamy za rzekę, co prawda może ciut za szybko.
Sauron will rule this land. Come on!
Są chłopacy na zwiat.
That's it! The tributaries are destroyed! Finish them! Secure the city.
Oj, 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 oj!
Matko Bosko, mówię, co, to, co, co to się stanęło?
No to mnie zaskoczyli tutaj. Proszę, no. Oddział jest imponujący.
The orcs are too pathetic for this job.
Wiecie?
Send in the trolls.
Naprawdę imponujące tutaj siły przyprowadzili na nas.
That's it. Take it. You want this? We got it. We'll destroy the place. We'll destroy the place. You see that?
Oj, dostaniemy Nazgula! Fajnie!
You watching this? Who's next? Are you pushing?
O, ładnie, ładnie, ładnie. Faramira teraz tak naprawdę jest Faramir. Faramir nie żyje. Tutaj mamy dużą szansę wygrać szybko. Chodzimy jeszcze raz przez rzekę. Więcej teraz taranów, tym po prostu szybko skończymy. Niespodzianek ze strony Gondoru.
The enemy is on us!
Dosyć ciasno.
Chyba jedyna tutaj baza, tak mi się wydaje. Tak, no raczej nie ma miejsca na inną bazę. Sądziłem, że Osgiliath będzie najłatwiejszą misją tutaj jako Mordor. Naprawdę w szoku jestem. Tak naprawdę my kończymy tą misję. Ta misja, tak jak mówiłem, była dla mnie banalnie prosta tak naprawdę, ale przy tym bardzo przyjemna i też się nie wkurzałem, tylko mogłem z radością po prostu tutaj popykać. Była odmiana też, myślę. No i cieszę się, że jesteśmy bardzo blisko walki o Minas Tirith, czyli wielkiej epickiej bitwy. Będziemy na pewno mieli trudniej niż kiedy broniłem. Bronić się Minas Tirith to jest ogromna przyjemność i frajda. A atakować to będzie naprawdę fajne wyzwanie. Nie ma nawet czym na nas odpowiedzieć. Czy to jest koniec? Uwaga! Tak jest! Osgiliath zdobyty! No jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa ostatecznego. No i cutscenka, uciekające siły Gondoru. Mordor miażdży wszystkich, którzy stanęli nam na drodze. Jeszcze raz powtórzę, naprawdę przyjemna, przyjemna misja. O, jakie przyspieszenie, to nawet nie wiedziałem, że tutaj tak zastosowali. O. Zdobyto Osgiliath. Zanim Minas Tirith będzie jeszcze jaskinia Szeloby, ale to w następnym odcinku. Za dzisiaj dzięki wam serdeczne, do zobaczenia i cześć!